What do you think about RemaDays? Is your uh, first visit?
Yeah, I, I think it's very busy. It's the first time for me in the RemaDays uh, exhibition, and yeah, I think it's it's okay.
Jesteśmy z branży reklamowej, więc e, szukamy właściwie wszystkiego, co może nam pomóc w dalszej sprzedaży naszym klientom. E,
What do you think about RemaDays? Is your first visit in this year?
Uh, I'm exhibitor here, so uh, with my Polish partner. So no, it's a great fair. Fair. I find a different uh, kind of type of product. It's really good.
Super, aczkolwiek wyglądają trochę inaczej niż zawsze. Jest większa przestrzeń, e, czy jest tylu samo wystawców? Trudno mi stwierdzić, ale jest ciekawie.
Uh, much more in printing. Uh,
Yeah, printing, uh, we speak more to uh, engraving.
No sporo, sporo nowości e, pojawiło się, wystawcy pokazują, sporo jest wystawionych, dużo jest produktów eko.
Nie, jesteśmy co roku, co roku w tym samym miejscu i co roku się wystawiamy, także od lat korzystamy i, i bardzo nam się podoba, dużo klientów, e, również z zagranicy, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Jak się panu podoba na targach RemaDays? Pan chyba nie jest zbyt rozmowny.